Otwieram 27. Zwyczajną sesję Rady Miejskiej w Miłomłynie. Witam pana sekretarza, witam zgromadzonych przed monitorami pana burmistrza, radnych oraz mieszkańców. Na podstawie dostarczonych list do głosowania stwierdzam kworum. W głosowaniach wzięło udział 15 radnych. Przeczytam porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie i odczytanie porządku obrad. Punkt drugi. Przyjęcie protokołu z 26. sesji Rady Miejskiej. Punkt trzeci. Informacja o działalności burmistrza w okresie między sesjami oraz działań podejmowanych w kierunku aktywizacji inwestycyjnej na terenie obszaru ochrony uzdrowiskowej Miłomłyn. Punkt czwarty. Przyjęcie kalendarza imprez kulturalnych, rekreacyjnych i sportowych na rok 2021. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej masowych szczepień na chorobę COVID-19. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Miłomłyn w miejscowości Miłomłyn. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia stawki procentowej opłaty adiacenckiej. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie w trybie bezprzetargowym umowy dzierżawy nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Miłomłyn. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie miasta i gminy Miłomłyn w 2021 roku. Punkt 10. Podjęcie uchwały w sprawie zasad używania herbu i flagi gminy Miłomłyn. Punkt 11. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Miłomłyn na lata 2021-2035. Punkt 12. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Miłomłyn na 2021 rok. Punkt 13. Interpelacje i zapytania radnych oraz sołtysów. Punkt 14. Wolne wnioski i informacje. Punkt 15. Zakończenie obrad sesji. Proszę panie sekretarzu. Punkt drugi. Przyjęcie protokołu z 26. Rady Miejskiej. Na podstawie dostarczonych kart do głosowania w głosowaniu wzięło udział 15 radnych. Wszyscy radni zagłosowali za przyjęcie protokołu. Protokół został przyjęty. Punkt trzeci porządku obrad. Informacja o działalności burmistrza. Proszę panie sekretarzu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Widzowie, wybrane informacje z działalności Burmistrza Miasta Gminy Miłomłyn w okresie od 28 stycznia do 11 marca bieżącego roku. 28 stycznia burmistrz spotkał się z dyrektorem Iławskiego Przedsiębiorstwa Budowlanego w sprawie odbudowy kamieniczek w rynku w Miłomłynie. Tego również dnia spotkał się, odbył spotkanie Zgromadzenie Związku Gmin Kanału Elbląskiego i Pojezierza Iławskiego.
Również spotkał się z przedstawicielami Gazety Olsztyńskiej w sprawie promocji gminy w 2021 roku. 1 lutego burmistrz spotkał się z dyrektorami szkół w sprawie rekrutacji na nowy rok szkolny 2021-2022 oraz dokonaliśmy analizy bieżącej sytuacji oświatowej. 2 lutego burmistrz spotkał się z przedstawicielem, pośrednikiem nieruchomości z biura Ekspert z Ostródy w sprawie zmiany planu zagospodarowania przestrzennego terenów popegierowskich. 3 lutego burmistrz spotkał się z projektantem w sprawie wykonania dokumentacji na zadania inwestycyjne w 2021 roku. 9 lutego spotkaliśmy się z burmistrzem, z rodzicami dzieci sześcioletnich z obwodu szkolnego Szkoły Podstawowej w Bynowie w sprawie i możliwości zapisania tych dzieci od nowego roku szkolnego do szkoły podstawowej, do klasy pierwszej w Miłomłynie. 10 lutego burmistrz odbył spotkanie z właścicielami nieruchomości w Bynowie w sprawie pozwolenia na budowę domu seniora w Boguszewie. 15 lutego burmistrz spotkał się z przedstawicielami firmy Netcom w sprawie możliwości doprowadzenia internetu do tężni solankowej w Miłomłynie i 19 lutego burmistrz podpisał umowy z Powiatowym Urzędem Pracy w Ostródzie w sprawie zatrudnienia pracowników prac społecznie użytecznych. To wszystko, dziękuję. To były te najważniejsze.
Dziękuję. Punkt czwarty porządku obrad. Przyjęcie kalendarza imprez kulturalnych, rekreacyjnych i sportowych na rok 2021. Marzec zgodnie z planem pracy Rady jest okresem, kiedy przyjmujemy kalendarz imprez kulturalnych. W tym roku jednak ze względu na panującą epidemię żadna z organizacji, żaden z organizatorów na tą chwilę nie podaje oficjalnych terminów imprez. Będą one na bieżąco aktualizowane, podawane, jeżeli będą możliwości ich przeprowadzenia. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej masowych szczepień na chorobę COVID-19. Do Rady wpłynęła petycja, została przekazana do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Na tej podstawie została przygotowana uchwała, nad którą radni zagłosowali. W głosowaniu wzięło udział 15 radnych. Wszyscy radni zagłosowali za przyjęciem uchwały. Uchwała została przyjęta.
Punkt szósty porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Miłomłyn w miejscowości Miłomłyn. Uchwała dotyczy działki nr 947 w Miłomłynie. Komisje pozytywnie zaopiniowały projekt tej uchwały. W głosowaniu wzięło udział 15 radnych. Wszyscy radni zagłosowali za przyjęciem uchwały. Uchwała została przyjęta. Punkt siódmy porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia stawki procentowej opłaty adiacenckiej. W głosowaniu wzięło udział 15 radnych. <clears throat> 11 radnych zagłosowało za przyjęciem uchwały. 2 radnych zagłosowało przeciwko. Wstrzymało się od głosu 2 radnych. Przeciw była pani Joanna Karabinowska i pan Grzegorz Żmijewski. Wstrzymali się od głosu pan Andrzej Krzykowski oraz pani Ewa Lipka. Uchwała została przyjęta. Punkt dziewiąty porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie miasta i gminy Miłomłyn w 2021 roku. W głosowaniu wzięło udział 15 radnych. Wszyscy radni zagłosowali za przyjęciem uchwały. Przepraszam, to był punkt dziewiąty porządku obrad. Punkt ósmy porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie w trybie bezprzetargowym umowy dzierżawy nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Miłomłyn. Uchwała dotyczy działki 614 na 8 o powierzchni 706 m2 w obrębie miasta Miłomłyn. W głosowaniu wzięło udział 15 radnych. 15 radnych zagłosowało za przyjęciem uchwały. Punkt 10 porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zasad używania herbu i flagi gminy Miłomłyn. W głosowaniu wzięło udział 15 radnych. Wszyscy radni zagłosowali za przyjęciem uchwały. Uchwała została przyjęta.
Punkt 11 porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta gminy Miłomłyn <clears throat> na lata 2021-2035. W głosowaniu wzięło udział 15 radnych, 14 radnych zagłosowało za przyjęciem uchwały, jeden radny, pan Grzegorz Miniewski, wstrzymał się od głosu. Uchwała została podjęta. Punkt 12 porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta gminy Miłomłyn na 2021 rok. W głosowaniu wzięło udział 15 radnych, 14 radnych zagłosowało za przyjęciem uchwały, jeden radny, pan Grzegorz Miniewski, wstrzymał się od głosu. Uchwała została podjęta. Punkt 13 porządku obrad. Interpelacja i zapytania radnych oraz sołtysów. Żadne interpelacje na piśmie nie zostały złożone. Punkt 14. Wolne wnioski i informacje. Czy pan sekretarz chciałby zabrać głos? Proszę.
Chciałbym poinformować naszych mieszkańców, że otrzymaliśmy maseczki. Zaczęliśmy już dystrybucję. Wczoraj już maseczki pojechały w teren i sukcesywnie postaramy się w najbliższych dniach, myślę, że w przyszłym tygodniu powinniśmy wszystkie maseczki rozdystrybuować i dostarczyć do wszystkich mieszkańców. Dziękuję.
Dziękuję. Żadne wolne wnioski tutaj od mieszkańców czy też radnych nie wpłynęły. Wpłynęło natomiast do Rady pismo od Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej, które teraz przedstawimy. Stanowisko Walnego Zgromadzenia Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej z dnia 28 stycznia 2021 roku w sprawie trudnej sytuacji na rynkach rolnych. Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza po raz kolejny wyraża swój niepokój w sprawie dalszego funkcjonowania polskich gospodarstw rolnych w związku z głębokim kryzysem na rynkach rolnych wywołanym przez przyczyny niezależne od rolników. Klęski atmosferyczne, rozprzestrzenianie się afrykańskiego pomoru świń czy ptasiej grypy. Niestabilna sytuacja na rynkach rolnych została w 2020 roku znacznie pogłębiona przez obostrzenia wynikające z wystąpienia pandemii koronawirusa SARS-CoV-2. <clears throat> Niestety, pomimo tragicznej sytuacji, rolnicy nadal nie mają możliwości skorzystania z pomocy w ramach tarcz antykryzysowych przygotowanych przez rząd RP na takich samych zasadach jak przedsiębiorcy. Na rynku trzody i drobiu sytuacja jest dramatyczna. Ceny uzyskiwane od podmiotów skupowanych za wyprodukowany żywiec drobiowy czy wieprzowy są o około złoty 50 na kilogramie niższe niż koszt produkcji.
Niskie ceny skupu żywca drobiowego i wieprzowego oraz wciąż rosnące ceny pasz powodują, iż produkcja drobiu i wieprzowiny jest nieopłacalna i generuje straty. Należy pamiętać, iż producenci świń są poszkodowani dodatkowo w wyniku rozprzestrzeniania się ASF w Polsce, gdyż wprowadzone w związku ze zjadliwością wirusa ASF obostrzenia są utrzymywane miesiącami pomimo możliwości ich zniesienia. A rolnicy produkujący na terenie objętym ograniczeniami narażeni są na utratę dochodów na skutek trudności ze zbytem pełnowartościowego surowca wieprzowego. W niekorzystnym położeniu znaleźli się producenci warzyw i owoców, którzy dostarczali swoje płody rolne do lokalnych szkół w ramach kontraktów i ustnych umów, a także do hoteli czy restauracji. Ci rolnicy ponieśli realne nakłady finansowe na wytworzenie pełnowartościowych produktów żywnościowych, których teraz nie mogą sprzedać. Nie mając bieżących dochodów i perspektyw na zbyt wytworzonych dóbr, producenci warzyw i owoców znajdują się w kryzysowej sytuacji zagrażającej ich dalszemu funkcjonowaniu. Zamknięcie szkół, sektora HoReCa oraz ograniczenia w eksporcie związane z pandemią miały negatywny wpływ również na rynek mięsa wołowego i mleka. Hurtownie i zakłady produkcyjne nie są zainteresowane odbiorem tak dużych partii towaru. Pojawiają się również przypadki obniżenia cen oferowanych rolnikom za ich produkty przez podmioty skupowe, gdyż podaż przewyższa popyt. Ponadto nad rynkiem mięsa wołowego oraz drobiowego nadal stoi widmo piątki dla zwierząt, co również niekorzystnie wpływa na stabilność tych gałęzi produkcji rolniczej. Mając powyższe na uwadze, Walne Zgromadzenie Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej domaga się natychmiastowej interwencji ze strony rządu RP w celu udzielenia pomocy tysiącom gospodarstw rolnych i tym samym zapewnienia bezpieczeństwa żywnościowego Polski. Niniejszym żądamy uruchomienia natychmiastowej pomocy finansowej dla producentów rolnych najbardziej poszkodowanych w wyniku obostrzeń związanych z pandemią gałęzi produkcji rolniczej, gdyż proponowane w ramach rządowej tarczy antykryzysowej rozwiązania nie są wystarczające. Wprowadzenia skupów interwencyjnych na kluczowych rynkach rolnych, tak aby zapewnić stabilizację cen i zachować płynność finansową gospodarstw, zwłaszcza tych w najgorszej sytuacji ekonomicznej. Podjęcia takich działań sterujących rynkiem zbytu, aby polski konsument mógł zaopatrywać się w polskie produkty w dobrej cenie, która będzie zadowalająca także dla producenta. W tak trudnej sytuacji w rolnictwie niezbędne jest natychmiastowe wprowadzenie rozwiązań skutkujących jak najpowszechniejszym skracaniem łańcucha dostaw od rolnika do konsumenta. Podjęcia takich interwencji, aby zapobiegać działaniom podmiotów skupowych obniżających ceny skupu płodów rolnych. Rozważniejszego wyrażania stanowiska Polski wobec nowej wspólnoty polityki rolnej po 2020 roku oraz wobec procedowanego Europejskiego Zielonego Ładu, a także wynegocjowania i opracowania jak najkorzystniejszego dla polskich rolników PROW 2021-2027.
Opracowania i wdrożenia skutecznych działań zapobiegających dalszemu postępowaniu pogłębianiu się kryzysu polskiego rolnictwa w związku z wystąpieniem pandemii wywołanej koronawirusem SARS-CoV-2, a także opracowania długofalowych procedur wsparcia rolnictwa na wypadek przedłużających się obostrzeń. Mając na uwadze katastrofalną sytuację na polskich rynkach rolnych i wciąż pogłębiający się kryzys, Walne Zgromadzenie Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej wyraża głębokie przekonanie, że reakcja państwa polskiego jest niezbędna i konieczna do utrzymania rodzimej produkcji rolnej, a tym samym bezpieczeństwa żywnościowego kraju. W trosce o utrzymanie polskiej produkcji rolnej przedkładamy nasze stanowisko z nadzieją, że podjęcie przez rząd RP skutecznej interwencji <clears throat> i wprowadzenia konkretnej i mierzalnej pomocy rolnikom. Jednocześnie zapewniamy, że Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza służy pomocą w wypracowaniu najlepszego rozwiązania dla polskiego rolnictwa zgodnie ze swoją najlepszą wiedzą i doświadczeniem. Dziękujemy za przekazanie pisma. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? W związku z powyższym kończę 27. zwyczajną sesję Rady Miejskiej w Miłomłynie. Dziękuję.